Hejeczka, kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Ja już się tak za Wami stęskniłam, mówię, ach, mam chwilkę, <clears throat> bo czekam właśnie na spotkanie z panią prezes Fundacji Górnośląskiej z Onkologii z Gliwic. I mówię, odezwę się do Was, bo po prostu jestem tak strasznie, strasznie stęskniona. Słuchajcie, powiem Wam, że po powrocie dużo się dzieje. Naprawdę dużo się dzieje. Bo tak, po pierwsze, że zadzwoniły do nas osoby, które miały u nas robić remont domu, że mają wolną chwilkę i że mogliby zacząć właśnie po naszym powrocie po prostu, więc ja mówię super. Do tego dostałam pismo z sanepidu, że mam kontrolę, więc wiecie, i stres, i przygotowania, trzeba wszystko posprawdzać i tak dalej, papiery i tak dalej, tego jest po prostu multum, multum, multum. I jeszcze tak, wiecie co, najpierw miałam jetlaga, a teraz tak się czuję, jakbym się miała rozchorować, ale nie mogę się rozchorować, tak wiecie, po prostu jest to śmieszne, znaczy śmieszne, nie śmieszne, wcale nie jest śmieszne, ale tak mnie, wiecie, jakby trochę rozkładało, tu mnie gardło boli, tam mnie trochę, tu mam katar, tu jakieś osłabienie, a potem wstaję i tak mówię, tak jakbym tak padła plackiem, to bym sobie tak mogła, wiecie, leżeć bez wyrzutów sumienia, a teraz jestem na takim etapie, że wiecie, że jestem w stanie funkcjonować. No i jeszcze szukamy nowego, wiecie, lokalu, musimy zmienić magazyn, bo tam się już nie mieścimy, zaraz będą nowe kosmetyki i tak dalej. No powiem Wam, jeszcze sklep zmienialiśmy z moim informatykiem, także jak sobie teraz wejdziecie, w ogóle jest minus 14% z okazji walentynek, kochani, na wszystkie kosmetyki i jest minus 60% na serum do rzęs i do brwi, także Was serdecznie zapraszam, skorzystajcie sobie, no minus 14 na wszystko inne. No i zmienialiśmy też stronę nachemii.pl. Jak sobie teraz zobaczycie, to mamy ją przetłumaczoną na kilka języków, bo mamy i na ukraiński mamy język przetłumaczony, i na niemiecki, na angielski, i na chyba słowacki. No bo wychodzimy, tak wiecie, wychodzimy w świat, także trzymajcie kciuki za Nachemii. Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, muszę jechać do Sieradza, do moich rodziców. No, bo tam różne rzeczy są też do załatwienia. Jeszcze chcę w międzyczasie, wiecie, pojechać na ptaka, na hurtownię, bo poszukać strojów kąpielowych dla Amazonek, bo te stroje, które są dostępne, takie, wiecie, dedykowane w 100% dla Amazonek są strasznie drogie i w tamtym roku udało mi się znaleźć też takie, wiecie, z kieszonkami na protezy piersi dwa razy tańsze i mam nadzieję, że w tym roku też mi się uda, bo właśnie panie się już pytają. Wcale się nie dziwię, bo jak ja bym miała kupować, wiecie, strój kąpielowy za 350-400 zł, który de facto naprawdę nie jest ładny, bo te stroje są takie, wiecie, no nic specjalnego nie ma, to też by mi się to w ogóle nie uśmiechało. A jest to, wiecie, tylko kwestia tak naprawdę takiej małej kieszonki na protezę piersi. Tu z wami, słuchajcie, pitu, pitu, a dostałabym mandat, <laughs> bo nie wzięłam, wiecie, bileciku na parkowanie. Coś mi tu słońce wali. No, zobaczcie, co tu się porobiło. Pączki się pojawiły.
U mojej port samotny <laughs> sobie tam jest. No i szczypiorek. Ale nie wiem, czy on rośnie, czy on już jest taki obumarły. Wiecie, ja się tak znam na warzywach jak... No i jeszcze szklarnia. Tutaj nic się na razie nie dzieje ciekawego. Robale tylko latają. Dobra, zamykamy. Buda, <laughs> aha, bo ty czekasz na jedzenie. Nic ci pancio nie wystawił. Proszę bardzo, jaką tata budę piękną, słuchajcie, zbudował. Nie ma to tamto. Tak, tu w środku jest styropian, właśnie jakieś takie poszewki, no także tam myślę, że w miarę ciepło, bo tata mówi, że jak była zima, to właśnie z Czarusiem siedziały we dwie w tej budzie. Damy jedzenie, damy kotkowi jedzenie. Taki głodny kotek, co tutaj pancio ma dla ciebie? Zaraz będą krzyczeć, co to za karmy? Masz suchą. Masz, ty jesz myszy też, nie? Ty łowisz tam różne rzeczy na dworze. To taka przekąseczka mała. Ja, kochani, znowu z samochodu, ale po prostu tak się, słuchajcie, cieszę. W ogóle jestem teraz w Sieradzu, pojechałam do moich rodziców. W domu mamy remont, nie wiem, czy wam o tym mówiłam, ale odkąd wróciłam, po prostu jakiś mam, no nie wiem, dziwne rzeczy się dzieją, niekoniecznie tak, jakbym sobie tego życzyła, ale słuchajcie, byłam teraz właśnie na Ptaku. Tam jest hurtownia odzieży taka dosyć duża, może największa w Polsce i słuchajcie, tak się cieszę, pokażę wam później w domu, ale udało mi się dostać stroje dla Amazonek, czyli takie stroje, które są bardziej takie, wiecie, zabudowane, bo często właśnie Amazonki czy kobiety, które miały na przykład rekonstrukcję piersi, to mają tutaj jakieś blizny, na przykład po operacji, po wyciętych węzłach chłonnych, no i do tego potrzebują te stroje takiej kieszonki, żeby wsadzić protezę. I z tych firm, z którymi ja współpracuję, które jakby typowo robią rzeczy pod Amazonki, te stroje są strasznie, strasznie, słuchajcie, drogie i do tego naprawdę są brzydkie. No, naprawdę. I mówię, dobra, idę. Przejrzę wszystkie stroje. Pogadałam ze wszystkimi sprzedawcami. Może znajdzie się coś, wiecie, co by na przykład, nie wiem, właśnie takie stroje, gdzie mają po prostu taką wszytą kieszonkę, żeby na przykład wsadzić sobie taką, wiecie, pogrubiającą wkładkę silikonową. Wiecie, o co chodzi, tak jak jest w biustonoszach. I słuchajcie, udało mi się znaleźć naprawdę super stroje kąpielowe w bardzo, bardzo dobrej cenie. Po prostu tak się, słuchajcie, cieszę. Pokażę Wam później i przede wszystkim są ładne. No, ładne i ja je będę mogła sprzedawać dużo taniej i panie będą też zadowolone, bo normalnie stroje dla Amazonek, słuchajcie, to jest 300-400 zł. Także i naprawdę są brzydkie, naprawdę są brzydkie. Także mega się cieszę, później Wam pokażę, ja lecę jeszcze po żwirek dla kotków, tak właśnie. Co, nie wiem, czy Wam to wszystko teraz pokazywać, tak tylko to jest ta fura. To są stroje, słuchajcie, kąpielowe dla Amazonek. Nie chciałam to powyciągać, ale tak Wam pokażę tylko z worka. Naprawdę wydaje mi się, że są, wiecie, takie w miarę fajne, takie kolorowe.
No, musiałabym to rozpakować, żeby Wam pokazać. A może później Wam pokażę, ale nakupiłam tego, słuchajcie, naprawdę dużo. Kupiłam jeszcze takie fajne chusty też zamiast turbanów. A tu kupiłam dla siebie, słuchajcie, pokażę Wam jaki piękny sweterek. Sobie też coś kupiłam. A co? A co? Proszę bardzo. O, jaki śliczny. Tak mi się, słuchajcie, spodobał. No, a niestety na ptaku większej rzeczy trzeba kupować w hurcie, więc na szczęście ten sam sweter znalazłam w takim innym budynku, gdzie można kupić detalicznie. Jeszcze sobie kupiłam taki welurowy dresik, no bo czarny, ale chciałam już dawno mieć właśnie welurowy, bo naprawdę jest przemiły, przewygodny. No i co ja tu jeszcze mam? Jeszcze mam stroje kąpielowe, też mi się udało znaleźć takie już bardziej sportowe właśnie dla Amazonek. Tu są te chusty.
Witam Was, kochani, z mojego ulubionego miejsca, czyli z kuchni. Tak, wróciłyśmy, tak w sumie wróciłyśmy z kotkami już do domu i powiem Wam, że wczoraj jak je przywiozłam, to były takie nieswoje. Perełka jakoś tak szybko, wiecie, zaklimatyzowała się, no bo ich nie było ile? Z 3-4 tygodnie prawie? No prawie 4 tygodnie, słuchajcie, nie było ich tutaj. A Lila była taka nieswoja i w ogóle siedziała u góry. My wszyscy na dole, a ona siedziała u góry, co jej się, wiecie, rzadko zdarza. Nie wiem, potrzebowała może chwilę samotności, ale już dzisiaj jest dobrze, chociaż nie wiem, śpią cały dzień. Moich rodziców były jakieś takie żywe, ciągle chodziły i tak dalej, a tutaj po prostu cały dzień <laughs> śpią. Może się zmęczyły po tych wakacjach i w ogóle perełka przytyła. Taki klocek się, słuchajcie, zrobił. No, apetytu dostała. No, ale nie wiem, czy Wam to nagrywałam, czy nie, ale no, dla nich to tam było jak w raju, wiecie, po prostu mega duża przestrzeń. Do tego okna, z okna widać kury, dzieje się życie po prostu, jakaś ekscytacja, a u nas nudy, więc no, więc może dlatego śpią. No, a za mną, nie wiem, nawet tak nie widać, słuchajcie, w kamerze, ale tak, zaczął się remont i się nie dokończył, ponieważ Grzesiu, fachowiec nasz, najlepszy, się rozchorował, rozłożyło go totalnie. No i co? I nie wszystko jest dokończone, tak wiecie, w powijakach, ściany pomalowane. Ja głównie chodziło mi właśnie o tą ścianę nad schodami, żeby coś z nią zrobić, bo ona była w opłakanym stanie, do tego była brudna, bo każdy jak przechodzi, to wiadomo, łapie się za tą ścianę palcami. No i niestety ta ściana nie jest dokończona. Chciałam jeszcze, żeby Grzesiu nam właśnie przywiesił taką wielką mapę świata drewnianą nad telewizor. To były dwie rzeczy, najbardziej na których zależało. No ale niestety Grzesiu się rozłożył. No i to takie, wiecie, wszystko. Wczoraj przyjechałam, jeszcze musiałam wszystko sprzątać i tak dalej, myć podłogi, żeby tutaj można było jakoś tak w miarę funkcjonować. Ale ja tak nie lubię, wiecie, jak jest coś porozwalane i to, nie wiem, ja w ogóle ja mam teraz tak, że, znaczy w sensie jak mam bałagan i go nie widzę, to mi on totalnie nie przeszkadza, ale jak jest bałagan, który ja widzę, czy w kuchni jest nawalone naczyń, cokolwiek, to we mnie, no nie wiem, no często taki mam jakiś niepokój i tak mnie to drażni, że muszę to posprzątać, żeby tak, wiecie, normalnie funkcjonować.
No więc powiedzmy, muszę jakoś jeszcze dać radę. Pokażę Wam w ogóle, pokażę Wam tą ścianę. Ma być taka, jak to, ja nie wiem jak się to nazywa, ale taki gryz na ścianę? Nie, to się inaczej nazywa. Nie wiem, ale mam nadzieję, że to nie będzie tam miało takiego koloru, bo teraz to jest żółte i Dawid się śmieje, że taki kolor będzie, a to miało być piękne, beżowe, więc mam nadzieję, że po prostu się ze mnie nabija. Tylko jak to się miało nazywać? Zapomniałam, patrzcie. No i tutaj schody oblepione. No ale przeżyjemy jeszcze chwilę. Ciu, ty już jesteś w domku, ale się grzejesz, co przy piecyku? Co się stało kotkowi? Co kotek śpi, tak? Zobaczcie, jaka kluska się zrobiła. Ty żeś przytyła na tych wakajkach. Ci moja kluseczko malutka. Kluseczko. Lunia sobie tutaj śpi. Może tam jej za ciepło przy kocu. Cały dzień śpią, mówię Wam. A u rodziców latały jak wściekłe. Sztuczne rzęsy już prawie mi powypadały, zostały gdzieniegdzie takie kikutki. Powiem Wam, że dzisiaj jak się malowałam, to ja mówię, Boże, jaka jestem łysa, aż musiałam sobie kreskę zrobić, bo naprawdę, ja wiem, że stylistki rzęs mówią, że sztuczne rzęsy nie obciążają tych naszych rzęs, ale ja Wam powiem, że jednak, no ja widzę, że są w gorszej kondycji, jakieś takie krótsze, połamane. No, więc wracam do stosowania serum do rzęs. To jest, słuchajcie, akurat próbka. To jest taki sam skład, jaki był do tej pory, ale dodaliśmy jeden surowiec, który myślę, że będzie totalnym hitem. Ja już stosowałam to serum przed nałożeniem rzęs. Potem założyłam sztuczne rzęsy, no i teraz wracam, więc mówię, to trochę było niemądre, bo jakby, wiecie, myślę, że jakby od początku muszę zacząć tą kurację tych rzęs. Ja, tak jak Wam mówiłam, ja wszystkie kosmetyki, jakie ja tworzę, opieram na surowcach, które mają potwierdzenie w badaniach laboratoryjnych na skuteczność i chcę, żeby te kosmetyki, wiecie, były premium, były z najwyższej półki i żeby naprawdę działały. No, więc będziemy na razie testować. Mam nadzieję, że niedługo w sklepie będzie dostępne właśnie serum do rzęs z tym dodatkowym surowcem, który no czuję, że będzie hitem. Mam super badania laboratoryjne na skuteczność, więc myślę, że będzie hitem. No, ja słuchajcie, zrobiłam sobie dzisiaj makijaż kosmetykami z Tajlandii. Tak, na początku zawsze daję moje serum, aktywne serum do twarzy, które Wam strasznie polecam. Jeszcze raz Wam przypomnę o promocji z minus 14%. To jest serum, które posiada w składzie Seafil. To jest surowiec, który w przeciągu 15-20 minut napina skórę i ją wygładza, także drobne zmarszczki niweluje prawie całkowicie, głębsze do 80%. Po prostu twarz jest naprawdę, czuć, że ta twarz jest taka bardzo wygładzona i bardziej napięta i tak samo zmniejszają się zmarszczki pod oczami. Ja to widzę po moim Dawidzie, bo on serum stosuje codziennie i naprawdę, naprawdę ma dużo tą skórę taką dużo w lepszej kondycji, ale też taką, wiecie, napiętą. No i co Wam miałam powiedzieć? No i efekt ten utrzymuje się 10 godzin, więc to jest po prostu idealny sposób właśnie pod makijaż, więc ja zawsze sobie nakładam właśnie aktywne serum do twarzy. Tam macie też bardzo dużo innych surowców, które też mają potwierdzenie w badaniach laboratoryjnych, bo macie i wyciąg ze śliwki kaukaskiej, która ma najwięcej witaminy C, ma największe stężenie właśnie witaminy C, macie tu wyciąg z orchidei. No, nie będę Was tutaj zanudzać, wszystko jest na stronie w sklepie nachemii.pl, możecie sobie poczytać, naprawdę. Ja ostatnio drukowałam, słuchajcie, dokumenty, wszystkie badania i tak dalej właśnie do tego serum i to jest taki wielgachny segregator, pokażę Wam na następnym filmie, bo tych surowców jest tutaj tyle, że jak ja to zaczęłam, wiecie, drukować, to mówię Wam, cały segregator ten wielgachny wypełniony. No, potem dałam sobie taki podkład tajlandzki. To jest w ogóle śmieszne, bo w Tajlandii mają no takie, wiecie, sklepiki ala nasze żabki i tam są takie część w sklepie ja nie wiem, miałam problem, słuchajcie, z wysławianiem się od jakiegoś czasu. Jest po prostu takie miejsce wydzielone na kosmetyki i tam jest mnóstwo kosmetyków właśnie w takiej formie. Fluidy, o, taki puder kupiłam, widzicie, taki malutki, babalach. I w ogóle on jest świetny, słuchajcie, wiecie, jak on wygładza buzię, jak pięknie trwa. Aha! Ja mam znowu, słuchajcie, o! Jak pięknie twarz jest później, jak pięknie twarz jest wygładzona i taka malutka gąbeczka. Bardzo, powiem Wam, jestem zadowolona z tego pudru, naprawdę bardzo, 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 powiem szczerze. No podkład, słuchajcie, też nie powiem, żebym była niezadowolona. I jeszcze zobaczcie, ma SPF 50, to też jest super. No i jeszcze o, na przykład takie szminki, błyszczyki, wszystko w takich miniaturowych wersjach. Właśnie myślę, że to też no, dla turystów, którzy przyjeżdżają, na przykład nie mają kosmetyków. Zaraz tego jeszcze nie używałam, więc próbujemy. O, z taką szpatułeczką. Patrzcie, jakie to jest super w ogóle, no to ekstra. I to kosztuje naprawdę grosze. Puh. Ja akurat błyszczyków nie lubię, bo one są klejące. Ale tak z ciekawości chciałam spróbować, bo naprawdę te kosmetyki tam są dosyć tanie. A się nawet nie klei. Tak w miarę. W miarę jest ok. O. No.
Także powiedzmy, że makijaż tajlandzkimi kosmetykami. Powiem Wam, że ten błyszczyk chyba jest powiększający, bo pieką mnie usta, takie czuję mrowienie, szczypienie. Ja nie lubię ogólnie takiego efektu. Ja w ogóle błyszczyków nie lubię. No ale zobaczymy, jak nie to zmyję, może zaraz przejdzie. Natomiast wydaje mi się, że tak aż się taki, no nie wiem, kolor, chociaż on jest taki trochę różowy ten błyszczyk. No w ogóle jaram się jak pochodnia tymi kosmetykami. Żałuję, że nie kupiłam sobie więcej tych kosmetyków, bo naprawdę są bardzo dobre. Przede wszystkim ten puder po prostu tak ładnie też tą twarz wygładza. I naprawdę te kosmetyki są tam, słuchajcie, za grosze, za grosze, naprawdę. No, może następnym razem. No, także myślę w ogóle, że kolejne odcinki to będą już vlogi z Tajlandii. Bardzo mi zależy, żeby Wam tą Tajlandię pokazać, żeby się z Wami podzielić tą wycieczką. Mam nadzieję, że wpadniecie też na te filmy podróżnicze, bo no wiem, że wolicie takie właśnie bardziej domowe, ale naprawdę ja lubię, ja i w ogóle mój Dawid bardzo lubi nagrywać. Widzicie, że on tylko jest w tych podróżniczych vlogach i on też fajnie opowiada i mój Dawid jest też taki, wiecie, że on się niczego nie wstydzi, nie krępuje, on wszędzie wejdzie, tam gdzieś gotują, wchodzi do kuchni, coś tam nagrywa, pokazuje, więc mam nadzieję, że na te vlogi też wpadniecie i że w ogóle, Boże, kogoś zmotywujemy i też się wybierzecie do Tajlandii. No powiem Wam tak, jest to miejsce, bo dla mnie to były wakacje życia i to miejsce Tajlandia jest tak, słuchajcie, wyjątkowe, ci ludzie są tak mili, grzeczni, uśmiechnięci, uczciwi. Nawet powiem Wam, że moja przyjaciółka w ostatni dzień w taksówce zgubiła taką portfometkę z pieniędzmi i z takimi drobnymi upominkami właśnie i pan się odezwał, zwrócił jej te pieniądze na konto i odesłał, wiecie, z Tajlandii do Polski, odesłał te drobiazgi tak naprawdę, to były, wiecie, takie słoniki na lodówkę, więc w ogóle jakie po prostu, no nie wierzę, że ktoś jest tak uczciwy i w ogóle jeszcze swój czas poświęci, żeby iść, żeby to wysłać z powrotem i tak dalej. Przecież wiecie, mógł powiedzieć, że nie ma żadnej portfometki w taksówce, on nic nie widział i do widzenia, nie? Tym bardziej, że my w zasadzie za kilka godzin wylatywaliśmy już do Polski. No i no to taki kierunek, myślę, że Tajlandia i Bali na razie dla mnie w czołówce. Tak, myślę, że w czołówce. Naprawdę tam tylko znaleźć jakieś bilety w miarę, jeżeli chodzi o dobrą cenę, a już tam życie naprawdę jest mega tanie, bo i wiecie, i masaże, które tam są, no nie wiem, masaż, wiecie, ciała za 30 zł, tajlandzki po prostu, jedzenie 6-10 zł i jesteś po prostu tak, że tak powiem, pojedzony. No ogólnie ceny są dużo, dużo, dużo niższe i ta w ogóle, i ta roślinność tam, i klimat, no wszystko, mówię Wam, po prostu bardzo Wam polecam ten kierunek.
Naprawdę niesamowite. Oczywiście też jakby no było dużo rzeczy, które mi się nie podobają. Powiem Wam, że pierwszy dzień, jak w ogóle wylądowaliśmy w Bangkoku, koło pierwszej w nocy stwierdziliśmy, że nam się nie chce spać, tylko idziemy na miasto coś zjeść. I weszliśmy właśnie w taką uliczkę, gdzie były same kluby ze striptizem, były same takie, no po prostu jakaś ulica, wiecie, z samymi prostytutkami. I to były takie naprawdę małe dziewczynki, młode dziewczynki. Znaczy ja wiem, że te Tajki tam wyglądają dużo młodziej niż my, Europejki i można bardzo łatwo pomylić ten wiek, ale mimo wszystko, wiecie, takie młode dziewczyny, które no jakby upatrują jedną szansę w tym właśnie, że będą żyć z prostytucji albo są do tego zmuszane, bo podobno tak jest, że po prostu jeżdżą też na wioski i te młode dziewczyny wywożą. I wiecie, jak się widzi takiego starego dzioda, który idzie z taką tajką, wiecie, obłapani, zakochani, to aż się niedobrze robi, a to jest bardzo częsty widok w Tajlandii, właśnie tacy panowie, którzy naprawdę są koło 80 na przykład i prowadzą się, wiecie, z taką dwudziestolatką i no nie wiem, dla mnie to było obrzydliwe, to było po prostu, no po prostu gdzieś to mi to w sercu się działo i jakoś tak to przeżywałam bardzo i no jest to takie smutne oblicze. Niby w Tajlandii prostytucja jest zabroniona, a jednak nie jest zabroniona, bo jakby wiecie, życie toczy się całkowicie inaczej i mówię, tych knajp, klubów ze striptizem jest bardzo dużo. Są takie kluby z ping-pongiem. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o tajlandzkim ping-pongu. Polega to na tym, że kobiety wsadzają sobie do pochwy różne rzeczy, na przykład między innymi piłeczki ping-pongowe i nie wiem, turysta stoi na scenie, coś trzyma w ręce i ona ma tą piłeczką umieszczoną, dodam, w pochwie, uderzyć w to, co ten turysta trzyma w ręce, albo na przykład wkładają sobie do pochwy różne rzeczy, na przykład, wiecie, no nie wiem, ryby, jakieś przedmioty, jakieś owoce i z tej pochwy, nie wiem na czym, bo skończyła się karta pamięci, no i wyciągają sobie po prostu z pochwy różne rzeczy. Ja nawet, wiecie, taka byłam, miałam taki przebłysk, że kurczę, chciałabym to zobaczyć, ale potem sobie myślę, Sylwia, po prostu po co ty tam będziesz szła takie rzeczy oglądać? To jest tylko takie wspieranie, prawda? Więc jest taki smutny obraz, albo Bangkok opowiada, nie, znaczy tam na filmie zobaczycie, nie? Że tutaj, wiecie, jest przepych, budowle, piękne hotele i tak dalej, a z drugiej strony slumsy i ludzie, którzy żyją w totalnej biedzie i żebrają na ulicy. No i to tak, no niestety w takich miejscach turystycznych, biednych to tak bardzo często wygląda, nie? Ale dobrze, kochani, ja bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną na tym vlogu. Jeszcze raz będzie mi bardzo miło, jak zostawicie po sobie ślad, kochani. Ściskam, całuję i no, buziaczki wielkie.